Witam Was, moi kochani, z tej strony Bati PL, a to jest mój trzeci czy czwarty?
Chyba trzeci.
Trzeci albo czwarty w każdym razie.
W próbach? W próbach? <laughs>
Nie, w próbach nie. Odcinek serii Minecraft Skyblock, a ze mną jest oczywiście.
Figo 2011, który jest w sklepie na ładnych zakupach.
Dobrze. W tym odcinku chciałbym dokończyć domek, ale trzeba jakieś surowce pozbierać, bo cienko. Próbujemy jak najwięcej nagrać, żebyście mieli co robić.
Barty ma diaksową łopatę.
Na wyczerpaniu.
Ale co z tej? Nie aż tak bardzo na wyczerpaniu.
Ale wiesz, jak już jest na wyczerpaniu, to tak jak ten, drewniana łopata. Nawet więcej. Bo to wiesz, jednak jest to diaksowa. To będziesz miał się czym chwalić, nie?
No.
<laughs> No w sumie. Okej, tutaj ja tam mam, że...
Ile ja mam kaski? 60 kaski. To ja chcę...
Dużo Maciej, dużo Maciej, dużo, dużo.
Mam 60 kaski, wymiatam. To wymiatam.
Nie spadł, obym nie spadł. Dobra, tu jest.
I nadal nie mogę, nie widzę, gdzie jest drewno.
Dlaczego nie?
No nie ma drewna.
Okej, bo to jak... Szy.
Gdzie jest drewno?
Ja wiem, akurat ja wiem, nie? Ale ja już wszystko tu wykorzystałem. Przecież ja tu jednak płotki to dużo, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Umiem liczyć. Mam się czym chwalić.
Barty bym cię tak bardzo, bardzo prosił, żebyś mi dał 30 kasi.
To... Ja już nic nie mam.
A, to...
Czekaj. Money 20 ci dam. Is, jak się pisze?
Pały, mone,
Pa, y, money,
30, Figo 2000,
a nie, pa, y, 20, Figo 2011.
30.
Nie masz tyle pieniędzy. Ja
To ile ty masz kasy?
właśnie nie wiem. Money 20. Pa, y, 20. Może to jest na odwrót. Figo 20. Tak, no dobra, tak. Na odwrót. Pierw jest paj, później Później jest... Co? Później jest Figo 2000, znaczy nick i dopiero o liczbach. Dobra, mam już. To już mogę sobie miał przynajmniej tutaj tą brówkę na dwie krateczki.
Dasz? Dajesz?
Co?
Kaski?
Już dałem ci. Cweleczku mały.
Cweliczek.
Nic.
O kurde, 10 mi zostało.
Ty nie masz swojej
No już wydałem.
skrzyni, mi chodzi. Żeby do publicznej coś wkładał, jakieś gówienka.
No to jest moje!
No to weź indziej.
No ale zaraz, bo ja muszę wziąć coś.
Dobrze, dobrze, ale ja nic ci nie zabrałem, nie, ale wiesz. Czy dlaczego tu jest moja trzcina? No. I teraz jest dobrze.
Ała.
Po co się zabija?
Pan kaktus mnie bije.
Ale jest.
I to wcale nie znaczy, że jestem bebe.
Yeah. Ej, a możemy przecież po odcinku zrobić ten trik, pamiętasz? Z koblem? Mój? Ten mój. Może wam pokażę ten trik, żebyście się nie nudzili na Skyblocku, na kopanie, tylko na przykład pomniejszyć sobie tę kratkę z Minecraft, kratkę. Pomniejszyć tak Minecrafta i na przykład na YouTubie coś sobie oglądać, tak pomniejszyć.
Martin, tego nie pokonasz, to nie jestem w lawie.
Ale nie
Jestem w lawie.
cicho, cicho, ale nie możecie zminimalizować, bo nie będzie po prostu kopać. No, pokażę to w odcinku, a teraz co? Dobra, już zacznę kopać. Na razie wam nie zdradzę. Na razie. Ale
Ja też nie kojarzę tego.
już po odcinku, w następnym odcinku już będzie i już będzie odcinek z tym, co ja wam pokażę. Na jakimś tam swoim, przy okazji wam powiem, pokażę, nie powiem, tylko pokażę swój świat na singlu. A przy okazji tutaj Figo będzie kopał kobel.
Ja
Tak myślę.
Nie no, kopać by.
Figo to leń.
Ale ma kopać.
Ale ja nie lubię.
Zgłaszać się do pracy. Szybko. W trybie natychmiastowym.
Nie lubię.
O, mam pomysł. Zrobimy.
Ej, ogarnąłeś, że w życiu, jakby to nie jestem takim mega gamerem, ale tak mi się teraz tak skojarzyło trochę, że życie to tak jakby gra RPG.
Albo nie, żeby było światło. Czyli? Aha, że no. Bo tak jakbyś chodził jakimś tym, nie? Czy...
Nie, nie o to chodzi. Patrz na przykład.
Ja takie gry nie grałem, więc chyba.
Na przykład takie zadania, co?
<laughs> No wiem, masz zadanie żyć, umrzeć, spać i to wszystko.
No i o to właśnie w tym chodzi, że patrz, tak w RPG epickie jest to, że tam dostajesz zadania itp., co?
Okej. A może... Albo nie, dobra.
Tak, dostajesz różne te zadania i to wszystko, co? I jakiegoś tam kolesia.
Sorry.
Tak, ten koleś to jest mama.
Sorry, ale ja już trzeba kończyć.
O, sorry.
No, dobra. Żegnamy się z wami. Cześć. I do zobaczenia do następnego odcinka.
Pa. Do jutra.
Nara.